Serwer z darmowymi huge petami. Cześć, witajcie, moi drodzy, jestem Robi, słuchajcie, i ogólnie Sajmon napisał do mnie, żebym koniecznie wbijał nas do niego do gierki, słuchajcie, ponieważ jest jakiś serwer z darmowymi huge petami, moi drodzy. I sądząc po tym milionie huge petów, to jest to całkiem możliwe. W każdym razie pamiętajcie, by koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem, napiszcie w komentarzu, jakiego wy macie huge peta, ale dobra, pójdźmy do Sajmona. Sajmon, halo, jesteś? Sajmon, gdzie ty jesteś?
O, Jeremi, wiesz co, widzisz, że mam huge petów?
No właśnie widzę, stary, powiedz mi, pisałeś mi, żebym wbił do ciebie koniecznie na jakiś serwer i że podobno jakieś darmowe huge pety tam są, o co chodziło? Jestem na tym serwerze.
Ogólnie, patrz, Jeremi, trzeba się dzielić, co nie, dlatego uwaga, oskamuj mnie na huge peta.
Co? Mam cię oskamować tak? Ale to jak, jak to zaraz, to, to ty masz te darmowe huge pety?
No tak, ale wiesz, no za darmo ja mogę się podzielić, ale wiesz, coś musisz zrobić.
Aha, czy ja mam ci teraz oskamować za huge peta?
Tak.
Eee, no dobra, ej Sajmon, mam dla ciebie super trade'a, stary, akceptuj. Akceptuj, stary, słuchaj mnie, daj mi teraz trzy huge pety.
Mhm. Trzy huge pety, dobrze.
Daj mi teraz trzy huge pety.
Y... A takie najlepsze? Dobra, to dam tego, ten jest mój ulubiony chyba, taka ciekawostka.
Daj, to daj tego i daj koniecznie huge doga złotego.
O, ej, właśnie dam ci Sempety Night, ten jest mój najładniejszy, ten jest mój najdroższy, a ten jest mój e, najnowszy. <laughs> O, proszę bardzo.
Super. I Sajmon, teraz posłuchaj mnie. Jak zaakceptujesz tego trade'a, to dostaniesz specjalny kod na Robuxy na dwieście, na dwa tysiące Robux. Dobrze?
No.
Tylko zaakceptuj tego trade'a.
Dobra, to ja mam problemu, let's go, Jeremi, to brzmi jak w ogóle to by nie był scam tak naprawdę.
I uwaga, uwaga, uwaga! Haha, oskamowany! Mam dwa huge, mam trzy nowe huge pety, zobaczcie, mamy huge Crystal Doga, wow! Mamy do tego huge Doga i mamy jeszcze huge Doodlecata, wow!
Ej, dobra, wiesz co, Jeremi, to jest serwer o, z darmowymi huge petami, co nie?
No.
To uwaga, podwójmy stawkę, dorzuć ci kolejne dwa huge pety, jak wygrasz w huge bitwie, huge bitwie, festive bitwie, battle bitwie.
No dobra, czy mam z tobą wygrać teraz bitwę na huge pety? To dobra, Sajmon, no dobra, w każdym razie, czyli co?
Czyli uwaga, Jeremi, ty liczysz, czy ja mam liczyć?
Dobra, ja liczę w takim razie, uwaga, trzy, dwa, jeden i go!
Dwa, jeden. O nie, Jeremi, kurczę, szkoda, że wyciągnąłem mojego najsłabszego huge pecika.
O nie, Sajmon, czemu ty wyskoczyłeś? Ej, to specjalnie zrobiłeś. Ale dobra, zdaje się, że wygrałem tego huge peta. No to Sajmon.
Dobra, wiesz co, Jeremi, proszę bardzo, tutaj ile to mówiłem? Trzy, a niech tam stracę, dla mojego przyjaciela dam y, cztery niech będą, proszę.
Wow, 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 wow. Dziękuję bardzo w takim razie. Cóż my tu mamy? Zobaczcie, huge Neon Cat, huge Neon Cat, huge mister Klaus i huge Jolly Penguin.
Ej, Jeremi, co jest? Jaka tajna opcja?
Co się stało?
Ej, w merchancie można huge peta kupić, co jest?
Gdzie można huge peta tutaj kupić? Ej, nie można.
Mhm, nie, można, czekaj, bo się zlagowało, patrz, nowy merchant, otwórz teraz, pyk, o, i widzisz, patrz, merchant jest teraz pusty i uwaga, patrz, nowa okazja w merchancie, zobacz, za darmo.
No. Co jest? Huge Santa Paws za darmo? Ej, to wiesz co, nie, nie, nie mogę być tak. Żeby się nie czuł oskamowany i poszkodowany, to dam ci za niego naprawdę najlepszego peta, jakiego widziałem.
Mhm.
Masz taktycznego królika, proszę bardzo.
O, co? Ej, nie, Jeremi, to wiesz co, wydaje mi się, że muszę chyba za niego dopłacić, proszę, teraz jest to sprawiedliwy trade.
O, dziękuję bardzo. Mamy teraz huge, Huge Santa Pausa i mamy Huge Forest Wyverna, co jest? Ej, dobra, Simon, to ja mam teraz lepszy pomysł, stary. Co ty na to? Żebyśmy zrobili tak, że ja ci zapłacę teraz, kupię od ciebie huge peta za gemy.
Mhm. Z- e, a ile, ile takich gemów?
No, stary, zobaczymy zaraz, więc spróbujmy.
Okej, cały trade'ika ci wysłać?
E, ja ci wyślę trade'ika, proszę bardzo, Simon.
Dobra, uwaga, Jeremi, let's go, pokaż!
To czekaj, ja, e, poczekaj, zrobimy tak, ja ci teraz dam stawkę gemów, a ty im powiesz, ile za to, jakie za to huge pety możesz dać, dobra?
Okej, dobra, no.
To damy, żeby nie przepłacić sto dwadzieścia, albo nie, słuchajcie, damy sto, sto osiemnaście gemów, to jest uczciwa cena, proszę bardzo.
Uwaga, sto osiemnaście! O, Jeremi, co tak dużo? Ale uwaga, czekaj, sto osiemnaście gemów, bo e, ogólnie trochę słaby byłem z matematyki. Okej, za sto osiemnaście gemów to wydaje mi się, że tego kupisz.
Wow, huge dragon!
E, do tego, tego, tego e, i jeszcze indyk, o, indyk jeszcze. I tyle, jak już liczyłem.
Czy to jest huge peacock? Ej, co jest grane? Mamy huge dragona, huge hacked cata, huge doga i huge peacocka. No, no dobra, to dla mnie, w sensie dla mnie...
A, jeszcze reszta, jeszcze reszta, patrz, to nie jest huge, ale to jest shiny, to jeszcze to jest jako reszta, bo bym cię, wiesz, oskamował na z grosika.
Eee, aha, a, bo już się skamował, dobrze, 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 Simon. No, uważam, że to jest bardzo uczciwa wymiana, naprawdę, w sensie, słuchajcie, no zobaczcie, no, naprawdę bardzo uczciwa wymiana, w sensie ten, ten huge neon cat to jest warty maksymalnie dwadzieścia gemów, więc jakby, jakby nie, nie to, że coś. Dobra, Simon, to po takim razie podwyższymy stawkę teraz.
Poczekaj, Jeremi, poczekaj, nie przeszkadzaj mi, okej, bo wiesz co, jajka otwieram, które kupiłem za Robux, okej?
Co? A. Ej, stary, dobrze, to, to ja wiesz co, to ja mogę od ciebie kupić takie jajko?
Ora, to, y, co, no dobra, nie, nie wiem, czy masz tyle gemów, ale okej, czekaj, otworzyłem pierwsze osiem i uwaga, nic nie wydropiłem. <laughs> Jeremi, cieszy się?
Ej, wow, masz huge Neon Griffin, Neon Griffin, Neon Griffin. Okej, stary, to nie było dobre, ale dobre, stary. Mam teraz dla ciebie okazję twojego życia, stary.
Nie.
Teraz, za, uwaga, za jeden tysiąc, za jeden tysiąc gemów to jajko, co ty na to, stary?
Straciłem na tym, dobra, sprzedam ci to jajko, Jeremi.
To jest super oferta.
Y, to jajko? Ej, Jeremi, co jest? Ja wiem, że my się mega lubimy, ale no za tyle to przynajmniej jeszcze to musisz dodać, bo tak to byś stracił na tym.
<laughs> Co to jest? Ja nie, nie wziąłem tego peta Huge King Cobra. Ej, słuchajcie, to jest okazja życia naprawdę. Dobra, słuchajcie, więc... Nie no, Simon, bardzo uczciwy trade, Simon. Dobra, więc... Ej, o nie, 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 nie.
O! <laughs>
Dobra, czekaj, dorzucę w takim razie. Wiesz co, Simon? Zrobimy tak, że ja ci dorzucę naprawdę świetne rzeczy.
Mhm. No, bo Jeremi rozmyśla się chyba zaraz, to zaraz otworzę to jajko.
Dobra, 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 już, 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 już. Dobra, zobacz, stary, Pixel Demony, to są świetne pety, stary, to są dużo więcej warte niż twoje huge caty. Dobra, a teraz, słuchajcie, czas to jajko otworzyć, tak? Otworzyć? Ej, cały ci pewien, mam otwierać to jajko?
Tak, pewnie Jeremi kupuje więc za uczciwą cenę, no to w sumie e, kupię, jakbyś otworzył.
Dobra, więc otwieramy, uwaga, co będzie? A nie, nie mam, nie mam tego, nie mam miejsca, czekajcie chwileczkę, muszę sobie tylko pousuwać jakieś mm, zbędne pety. Co my tutaj mamy? No to jest niepotrzebne, to tym bardziej, to też niepotrzebne, słuchajcie, to, to. Dobra, słuchajcie, na razie sobie to usuniemy. I słuchajcie, teraz teraz otworzyć to jajko, więc uwaga, Exclusive osiem, prosimy, prosimy, mamy! A, Neon Cata mamy.
No, Jeremi, <laughs> wiesz,
Simon, oskamowałeś mnie, z tego jajko miał wypaść Titanic. O nie, stary.
e, no każdy zaczynał od czegoś, co nie, to nie mamy, że to jest najgorszy pet do wypadnięcia.
Dobra, teraz stary, za karę idziemy na trading plażę. Jazda, go! Dobra, słuchajcie, jesteśmy teraz na trading plaży i czas założyć nasze najbardziej flexowe pety, czyli Huge Crystal Dog, Huge Doodle oraz, moi drodzy, złoty Huge Dog. I jeszcze sobie weźmy Huge mister Klaus i Huge Santa Paws. Dobra, Simon, gdzie ty jesteś?
Tak, wiesz, Jeremi, chodzę tu, ale tu ile ludzi mają petów?
Ej, stary, zobacz, mamy teraz fajny trade, zobaczymy, słuchajcie, co nam za to zaoferują. Okej. Ludzie tu mają naprawdę dużo petów, a ja, słuchajcie, mam, okej, ktoś mi oferuje ekskluzywy, ale to nie jest żaden dobry trade, bo przypominam, że już nie jesteśmy w strefie darmowych huge petów i już tutaj nie ma, tak, Simon? Chyba że dalej strefa darmowych huge petów.
E, nie, wiesz, Jeremi, chodź po tutaj sam, tu jest inna strefa, też darmowa, ale chodź jakbyś mógł.
No, dobra, stary, gdzie idziemy?
Musisz, musisz podejść pod moje stanowisko, które jest tutaj pierwsze i uwaga, <laughs> Jeremi, to jest strefa ekskluzywna za jeden gemik, proszę, widzisz?
Wow, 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 kupuję, kupuję, nie, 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 dobra, nie, no, ktoś to kupił.
Ej, coś kupił! <laughs> O nie!
Nie. Nie, stary, czekaj, mam trade, zobaczymy, co nam dadzą, słuchajcie, za to chociaż, to, to dobre pety, to są dobre, słuchajcie, dobre pety. Huge Crystal Dog, Huge Doodle Cat. Aha, ja fart, pozdro. Okej, zobaczcie, ktoś nam oferuje Blue Big Mascota, okej, są bardzo drogie, oraz Galaxy Pegasusa, moi drodzy. Co do tego Blue Big Mascota, to wiem, słuchajcie, że on jest dosyć wartościowym, ale nie mam pojęcia, co to dam, słuchajcie, bo nie jesteśmy już w strefie darmowych petów, ale na razie, słuchajcie, wyłączymy sobie trade'y. I Simon, teraz czas na to, abym ja aktywował swój tryb darmowych petów.
Wiesz, poczekaj, Jeremi, tak z ciekawości dla widzów sprawdziłem, Blue Big Mascot kosztuje pięćset dwadzieścia bilionów.
No. pięćset dwadzieścia bilionów?
No, taką ma wartość, ale nie wiem, czy to w gemach, czy nie, ale taką ma wartość w czymś.
Eee... Aha, dobra, w każdym razie, słuchajcie, weźmy sobie teraz tego buffsa. I teraz, słuchajcie, my zrobimy małą strefę darmowych ekskluzywów. Weźmy sobie naszego Party Doga i spróbujmy, słuchajcie, go wystawić za cenę, uwaga, na przykład yy, sto osiemnaście, czyli tyle, ile sprzedaliśmy Simonowi nasze pety, znaczy ile kupiliśmy. I uwaga, zobaczmy, ktoś kupi, uwaga, za ile się sprzedaje, uwaga. No i sprzedane! Dobra, słuchajcie, to było bardzo szybkie.
Jeremi, ja mam pytanie, czy ty masz dwa biliony diamentów tu?
Jakie dwa biliony diamentów, stary?
Ja oczywiście nie wiem, ty masz dwa biliony diamentów, co robiłeś na tym? To jest jakaś strefa darmowych gemów, czy co?
Jak ja zarobiłem na tym dwa bili-... Ej, zarobiłem już na buffsach dwa biliony? O kurka! No bo widzisz, Simon, jestem prawdziwym łowcą okazji. Dobra, Simon, wiesz co, zobaczymy teraz tak. Zanim ci, zanim te pety ci oddam, to zrobimy tak, że spróbuję, w-, zobaczymy, jakie, jakie dostanę za nie najlepsze oferty.
Mhm.
Ej, zobaczcie, moi drodzy, typek ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście, trzynaście huge hellrocków złotych, przynajmniej te, które widzimy. Zobaczmy, co ten typek ma teszek. Okej, mamy od niego trade'a w takim razie, więc ja, słuchajcie, mu daję tak. Okej, dajemy to, dajemy, słuchajcie, tego złotego huge doga, słuchajcie, dajemy tego peacocka, tego, słuchajcie, damy jeszcze tego huge crystal doga, zobaczcie, on nam oferuje, okej. Ej, on jest podpisany, zobaczcie, pierwszy raz widzę peta podpisanego nie przez Mendiego, przez, słuchajcie, Altimoxa, okej. A do tego Huge Jolly Penguin. Ej, słuchajcie, ten trade w ogóle nie jest opłacalny chyba, zobaczcie, naprawdę są rzadkie pety. Powiem wam, słuchajcie, szczerze, że nie wydaje mi się, żeby on był wart tyle, co naprawdę te rzadkie pety. Zapytałem, czy to rzuci więcej, bo słuchajcie, ma bardzo dużo tych huge petów, słuchajcie, a naprawdę ja bardzo dużo oferuję, nawet mogę jeszcze oferować Huge Dragona. Okej, zobaczcie, typek zaoferował jeszcze Huge Festive Cata, Huge Hellrocka. Okej, zobaczcie, gościu daje chyba swoje wszystkie Huge Hellrocki. Tylko, moi drodzy, no nie jest to warte niestety. Okej, typ to akceptuje, moi drodzy, ale niestety nie jest to warte na tyle dużo, słuchajcie, żeby się pozbyć takiej ilości petów, jakiego ja, słuchajcie, oferuję. One są, słuchajcie, bardzo, znaczy, One są, słuchajcie, dużo rzadsze, słuchajcie, a te huge Hellrocki, one są mało warte złote, słuchajcie, jedyny pet faktycznie wartościowy tutaj to jest ten Huge Jolly Penguin, no i moi drodzy, oczywiście Huge Reindeer Axolotl podpisany. Ale moi drodzy, niestety nie tym razem. Ej, zobaczcie, moi drodzy, ktoś tutaj wystawił tym razem zwykłego doga za jeden bilion gemów, słuchajcie, to jest chyba rekordowa oferta. W każdym razie, dobra, moi drodzy, potradowaliśmy się, zobaczyliśmy, słuchajcie, co ludzie nam dadzą te pety. Zobaczcie, moi drodzy, jeszcze jedna oferta, okej, słuchajcie, jeszcze jedna oferta. Damy to, damy to, słuchajcie, zobaczmy, słuchajcie. Okej, Huge Pumpkin Cat. Do tego jeszcze rainbowowy.
Ej, huge pumpkin to jest chyba mój ulubiony pumpkin.
Tak, Sajmon, wymieniać twoje pety na Huge Pumpkin Cata?
E, dobra, nieważne.
Chcesz wszystkie wymienić?
Tak, tak. <laughs> Pewnie, Jeremi.
Nie, dobra, słuchajcie, nie, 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 dobra. W każdym razie, chyba tego wystarczy, Sajmon, dobra, niech będzie.
Nie, to już żart na szczęście.
Poproszę, daję ci trade'a. Na pewno to jesteś ty, Sajmon?
Tak, uwaga, patrz, pokazuję huge pumpkinka, bo <laughs> też go mam.
Okej, dobra, jako że wyszliśmy już ze strefy darmowych huge petów, Sajmon, to ja ci muszę oczywiście te huge pety zwrócić. Więc Huge Dog, Huge Crystal Dog, Huge Santa Paws, Huge Doodle Cat, Huge mister Klaus, ten dziwny King Cobra, Huge Dragon, Huge Dog, Huge Hacked Cat, Huge Forest Weaver, Huge Peacock.
Mhm, uuu, same pieski. <laughs> Ej, trochę się tego zebrało, nie wiedziałem, że aż tyle kupiłeś tego.
No widzisz, Sajmon, wykupiłem ci wszystkie pety. A no i jeszcze Shiny był ten, jeszcze był taki Shiny pet. O, okej, Shiny Neon Dog. Jeszcze, słuchajcie, jeszcze ten jeden, co go wydropiłem, Neon Cat.
Nie, to tego sobie zostaw, to już wiesz, za poniesione koszty kupowania, czyli sto gemów.
A, no dobra, to dziękuję bardzo, Sajmon. Poniesione koszty kupowania. Dobra, Sajmon, teraz tak, ja to akceptuję w takim razie. Czy na pewno to jesteś ty? Bo żeby nie było przypału.
O, let's go, uwaga, jeszcze co ja mogę pokazać? O, Huge Neon Cata podpisanego, dobra, let's go.
Nie no, stary, nie, nie opyla nie, ci, mi się to, znaczy ci się nie opyla. Dobra, w każdym razie...
Dobra, Jeremi, wydaje mi się, że to jest korzystny trade dla ciebie w tym, <laughs> w tym momencie.
Dobra, to, to ten teraz, teraz jest był bardzo korzystny. W każdym razie to byłoby na tyle, więc elo, papa, siema i wyszliśmy niestety ze strefy darmowych huge petów.
Narka.
Elo.